Hello, my dear student! Czy uważasz, że w języku angielskim jest szesnaście czasów? A może dwanaście lub osiem? Nic bardziej mylnego. To nieprawda. Nie zaśmiecaj sobie głowy. Tutaj Magdalena Rynkiewicz, Twój coach języka angielskiego online. Czy kojarzysz te skomplikowane tabelki gramatyczne z książek do nauki języka angielskiego, które pokazują, ile jest form czasownika w danym czasie i ile jest tych czasów? Czy łatwo jest Ci to zapamiętać i używać? Pewnie nie! Ja też miałam z tym problemy. Pełno odmian do ogarnięcia. Koszmar dla ucznia. Teraz, ucząc języka angielskiego już od wielu lat, wypracowałam uproszczenie, które pomoże Ci w wyborze odpowiednich form i czasów. Mówienie po angielsku będzie łatwiejsze niż do tej pory. Przekonaj się sam. W języku angielskim są tylko trzy czasy. Są to proste czasy. Teraźniejszy, present, przeszły, past i przyszły, future. Jeżeli chcesz coś powiedzieć, to mówisz o tym, co jest, co było lub co będzie. I koniec! Jeżeli słyszałeś o continuousie czy perfekcie, to to są tylko i wyłącznie aspekty, które pozwalają nam powiedzieć o czymś więcej, czy przekazać głębszą treść. I tyle! Jeżeli będziesz myśleć w ten sposób, angielski będzie dla Ciebie o wiele łatwiejszy niż do tej pory. Będzie Ci łatwiej dokonać wyboru. Treść, jaką przekazujemy, zawsze powinna być osadzona w kontekście i umiejscowiona w konkretnym czasie. Teraz, w przeszłości lub w przyszłości. Możemy mówić prosto o tym, co robimy codziennie, często raz w miesiącu, co zrobimy w przyszłości, za jakiś czas, jutro, w przyszłym tygodniu lub w przyszłym roku. Lub co zrobiliśmy w przeszłości i co nie jest związane z teraźniejszością, bo wydarzyło się wczoraj, dwa dni temu lub w zeszłym tygodniu. Możemy również bardziej dokładnie powiedzieć o czymś, co już, właśnie co lub ostatnio się wydarzyło, a czego rezultaty są widoczne w naszym życiu, czyli o czynności, której czas wykonania nie jest dokładnie określony, a która wydarzyła się w naszym życiu. Możemy również powiedzieć o tym, co robimy w danym momencie, czyli wyrazić czynność, która odbywa się w chwili, kiedy o niej mówimy. Pamiętaj, zawsze, kiedy chcesz coś powiedzieć po angielsku, korzystaj z prostego wzoru na zdanie w języku angielskim, czyli subject, verb i object, gdzie subject to podmiot, który wykonuje czynność, verb to czasownik, czyli ta czynność, a object to dopełnienie, które dopełnia nam całe zdanie. Kiedy chcesz coś powiedzieć, a nie wiesz jak, skup się na czasowniku, bo tylko jego forma się zmienia i użyj odpowiedniego wyrażenia do określenia czasu. Za moment pokażę Ci, jak to wygląda na przykładach. Pamiętaj, żeby polubić to wideo, subskrybować mój kanał i podzielić się tym nagraniem ze znajomymi. Hello, my dear students! Dzisiaj ze specjalnym sprzętem, który pomoże mi wyjaśnić niektóre aspekty.
W czasach prostych, present, past and future, używamy podstawowego wzoru na zdanie twierdzące, czyli podmiot, czasownik i dopełnienie. Subject, verb and object. Zwróć uwagę, że to, co się zmienia w zdaniu, w zależności od tego, czy mówimy o przeszłości, teraźniejszości i przyszłości, to jest tylko i wyłącznie czasownik i wyrażenie czasowe. Jak to będzie wyglądało w, pra- w praktyce? Zaczynamy od podmiotu. Więc posługując się tym wzorem na zdanie twierdzące w języku angielskim, układamy sobie zdania w zależności od tego, czy mówimy o przeszłości, przyszłości czy teraźniejszości. Tak to będzie wyglądało. I go to school every day. I went to school yesterday and I will go to school tomorrow. Jak widzicie, jedyną rzeczą, która się zmienia, to jest forma czasownika. Ponieważ jeżeli mówimy o tym, co się dzieje codziennie, every day, to używamy czasownika w formie podstawowej. Jeżeli coś się działo w przeszłości, to używamy czasownika z, z końcówką ed, jeżeli to jest regularny, albo tak jak w przypadku czasownika go, to jest nieregularny, czyli będzie forma went. Albo w przyszłości, jeżeli mówimy o przyszłości, używamy formy will i go. I używaj tych podstawowych form, jeżeli zaczynasz dopiero przygodę z językiem angielskim, ćwicz sobie, układaj zdania tak długo, aż poczujesz się pewnie w tym, w tych trzech podstawowych czasach. Jeżeli natomiast chcesz bardziej dokładnie przekazać jakąś informację, wtedy zacznij stosować aspekty continuous i perfect. Aspekt continuous w teraźniejszości, przeszłości czy przyszłości mówi nam o tym, co robimy w danym momencie. I ten dany moment może być teraz, mógł być kiedyś lub w przyszłości. Nieważne jest, czy mówimy o teraźniejszości, przeszłości i przyszłości, wzór na aspekt continuous jest taki sam. Mamy oczywiście podmiot, później jest odpowiednia forma czasownika być i czasownik z końcówką ing, a później dopełnienie. I'm eating dinner at the moment. I was eating dinner when you called me. Probably I will be eating dinner when you call me. Czyli w aspekcie ciągłym mówimy o tym, co dzieje się teraz, działo się w przeszłości albo będzie się działo w przyszłości. I tylko i wyłącznie zmienia nam się tutaj forma czasownika być. Zwróćcie uwagę. Ponieważ w czasie teraźniejszym odpowiednia forma czasownika być to jest am, albo is, albo are w zależności od osoby, ale do pierwszej osoby mamy am. W przeszłości mamy was albo were, jeżeli będzie tutaj inna osoba, tak? They were albo you were.
A w przyszłości will be. Czyli tylko i wyłącznie tutaj zmienia nam się forma czasownika być, a czasownik główny dalej z końcówką ing. To się tutaj nic nie zmienia. I to jest aspekt continuous, jeżeli mówimy o tym, co teraz, w przeszłości i w przyszłości e, dzieje się, działo się lub będzie się działo. Dla, dla ułatwienia możesz sobie takie zdanie przetłumaczyć dosłownie, bo czasownik be to jest przecież być. Więc ja jestem jedząca obiad teraz, albo ja byłam jedząca obiad w przeszłości, albo ja będę jedząca obiad w przyszłości. Więc jest, jest tutaj określona czynność, którą wykonywałam, wykonuję lub będę wykonywać w jakimś określonym momencie. Aspekt perfect natomiast, dokładnie, perfekcyjnie, mówi nam o czynności, która ma wpływ na dany moment, na daną chwilę. I bez znaczenia, czy ta chwila to teraźniejszość, przeszłość czy przyszłość. Wzór jest cały czas taki sam. Żeby utworzyć zdanie w aspekcie perfect, potrzebny nam jest, tak jak we wszystkich zdaniach, podmiot, osoba jakaś, która wykonuje czynność. Później wstawiamy odpowiednią formę czasownika mieć, czyli have, has, will have lub had. A później mamy trzecią formę czasownika głównego przenoszącego treść lub y, czasownik z końcówką ed, jeżeli czasownik jest regularny. I have eaten an apple. I had eaten an apple. I will have eaten an apple. Zwróć uwagę, że to, co się zmienia, to tylko i wyłącznie forma czasownika mieć. W teraźniejszości mamy have eaten, w przeszłości had eaten, w przyszłości will have eaten. Jeżeli chcesz sobie to dosłownie przetłumaczyć, to możesz sobie to przetłumaczyć: ja e, mam zjedzone jabłko, I have eaten an apple. Ja miałem zjedzone jabłko, I had eaten an apple, albo I will have eaten an apple, czyli będę mieć zjedzone jabłko. Jeżeli takie tłumaczenie pozwoli Ci układać zdania, to jak najbardziej tłumacz sobie w ten sposób. Żeby to wgryzło się w głowę, musisz używać języka tak często, jak to jest możliwe. Tak często, jak to jest możliwe, mówić po angielsku. Mówiąc prosto lub przekazując bardziej szczegółowe informacje. Powtarzam jeszcze raz, na początku zacznij od tych prostych czasów, teraźniejszy, przeszły i przyszły, korzystając z tego wzoru. Tylko i wyłącznie wtedy, kiedy będziesz się czuć komfortowo i pewnie z tymi podstawowymi czasami, zacznij dodawać aspekty continuous i perfect. Nigdy wcześniej, bo stworzy ci się mętlik w głowie, będziesz myślał, że tych czasów jest nie wiadomo ile i będziesz robić błędy i będziesz czuł frustrację. Tak jak większość uczących się angielskiego. Ma ten mętlik w głowie, bo nie potrafi skojarzyć, co kiedy używamy. Jeszcze raz, skup się na podstawowych czasach, Szlifuj te podstawowe czasy i dopiero później e, zacznij dodawać nowe aspekty. W następnych nagraniach po kolei rozprawię się z każdym czasem i ich aspektami. Więc śledź mój kanał, subskrybuj, polub, podziel się z innymi. Mam nadzieję, że pomogłam Ci w uporządkowaniu czasu w języku angielskim. Dołącz do mojej grupy na Facebooku, żeby codziennie szlifować język angielski. Magdalena Rynkiewicz, ze mną osiągniesz sukces po angielsku. Bye!